Witajcie w kolejnym odcinku Sekretów Życia. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który może całkowicie odmienić nasze rozumienie zdrowia, energii i długowieczności. Czy wiecie, że w każdej komórce naszego ciała znajdują się miniaturowe elektrownie, które odpowiadają za produkcję energii? To mitochondria, klucz do naszej witalności, odporności i zdrowia. Co się dzieje, gdy mitochondria zaczynają działać gorzej? Odczuwamy chroniczne zmęczenie, nasza odporność spada, a procesy starzenia przyspieszają. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieją terapie mitochondrialne, które pomagają naprawić i odbudować te małe elektrownie energetyczne. Dzisiaj odkryjemy, jak możemy to zrobić. Ale najpierw zajmijmy się, czym są w ogóle te mitochondria i dlaczego są takie ważne. Mitochondria to małe struktury w komórkach, które produkują ATP, podstawową jednostkę energii, bez której nie możemy funkcjonować. Ich rola to nie tylko dostarczanie energii. Są one odpowiedzialne również za detoksykację organizmu, regulację metabolizmu, produkcję hormonów, naprawę DNA, ochronę przed stresem oksydacyjnym. Niestety z wiekiem i pod wpływem złych nawyków żywieniowych i życiowych nasze mitochondria zaczynają tracić swoją funkcję. Skutki? Zmęczenie, osłabiona odporność, choroby przewlekłe, a nawet przyspieszone starzenie. A oto kluczowe pytanie. Czy możemy odbudować mitochondria i przywrócić pełnię energii? Odpowiedź brzmi tak. Właśnie temu służą terapie mitochondrialne. Jak uszkadzamy nasze mitochondria? Bo to jest też bardzo ważne. Przede wszystkim zła dieta, wysoko przetworzona żywność, nadmiar cukru i tłuszczów, trans prowadzą do uszkodzeń mitochondriów. Drugie to brak ruchu. Mitochondria są aktywowane przez aktywność fizyczną, ich brak prowadzi do ich obumierania.
Kolejny to stres oksydacyjny. Zanieczyszczenia, toksyny i promieniowanie niszczą mitochondria. Kolejny to przewlekły stres i brak snu. Zaburzają regenerację i prowadzą do zmniejszenia liczby zdrowych mitochondriów. Kolejne to leki i toksyny. Niektóre antybiotyki, pestycydy i metale ciężkie uszkadzają funkcje mitochondrialne. Teraz, gdy już wiemy, co szkodzi naszym mitochondriom, przejdźmy do najważniejszej części, jak je naprawić i wzmocnić. Terapie mitochondrialne to zestaw strategii, które pomagają regenerować i namnażać zdrowe mitochondria. Oto najskuteczniejsze metody. Pierwsze, post przerywany i ketoza, restart mitochondriów. Ograniczenie jedzenia przez kilka godzin aktywuje autofagię, czyli naturalny proces usuwania uszkodzonych mitochondriów. Dieta ketogeniczna, bogata w zdrowe tłuszcze i uboga w węglowodany, sprzyja produkcji nowych mitochondriów. Drugie to terapia czerwonym światłem, czyli fotobiomodulacja. Światło o długości 660 do 850 nanometrów pobudza mitochondria do produkcji większej ilości ATP. Stosowanie lamp LED, sauny na podczerwień czy naturalnego światła słonecznego zwiększa efektywność mitochondriów. Kolejny to koenzym Q10 i PQQ. To są kluczowe suplementy. Koenzym Q10 niezbędny do produkcji energii. Jego poziom spada z wiekiem. PQQ to jest pirolo, chinolo, linolo, chinon. Wspomaga tworzenie nowych mitochondriów. Następne to są zimne kąpiele i krioterapia. Ekspozycja na zimno pobudza produkcję mitochondriów i zwiększa tolerancję na stres oksydacyjny. Kąpiele w lodowatej wodzie, morsowanie czy kriokomory działają jak naturalne doładowanie energii. Kolejne to są ćwiczenia fizyczne. Klucz do zdrowych mitochondriów. HIIT, czyli trening interwałowy i trening siłowy, pobudzają mitochondria do namnażania. Codzienny ruch zwiększa produkcję ATP i poprawia zdolność mitochondriów do przetwarzania energii. Kolejne to jest dieta bogata w antyoksydanty. Warzywa i owoce bogate w polifenole, na przykład jagody, zielona herbata, chronią mitochondria przed uszkodzeniami. Omega-3 z ryb i siemienia lnianego wspierają regenerację komórek. Kolejne to oddychanie tlenowe i techniki oddechowe.
Ćwiczenia oddechowe, na przykład metoda Wima Hofa, poprawiają dotlenienie i wspierają mitochondria. Praca z oddechem redukuje stres oksydacyjny i poprawia ogólną wydolność organizmu. Jakie są efekty terapii mitochondrialnych? Regularne stosowanie terapii mitochondrialnych może przynieść spektakularne rezultaty. Więcej energii, koniec z chronicznym zmęczeniem, lepsza koncentracja i sprawność umysłowa, poprawa pracy mózgu, mocniejsza odporność, organizm skuteczniej zwalcza infekcje, spowolnienie starzenia. Mitochondria odgrywają kluczową rolę w regeneracji komórek. Lepsza kondycja fizyczna, poprawa wydolności i regeneracji po wysiłku. I tak doszliśmy do podsumowania tego odcinka. Podsumowując, nasze mitochondria to klucz do zdrowia, witalności i długowieczności. Chociaż z wiekiem mogą ulegać uszkodzeniom, mamy potężne narzędzia, aby je odbudować i wspierać. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Myślę, że dużo, dużo różnych nowych rzeczy się Państwo dowiedzieli. Proszę je stosować, aby przedłużyć młodość i zdrowie przede wszystkim. Jeśli odcinek się podobał, to proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia TV. Piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie i oczywiście o jakichś propozycjach kolejnych tematów tego programu. A ja zapraszam na kolejny odcinek za 2 dni Sekretów Życia o godzinie 16. Życzę dzisiaj Państwu miłego i wspaniałego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.